Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale trzynasta Runda. Tym razem nie zdołam nagrać dla Was takiej tradycyjnej, rozbudowanej zapowiedzi ze względu na ogromny nawał pracy. Tak naprawdę już trzeci miesiąc bardzo intensywnie pracuję nad pewnym projektem, który nie dotyczy może stricte tego kanału, ale boksu już jak najbardziej. Niedługo będę mógł zdradzić Wam, o co chodzi. Teraz zapraszam natomiast do wysłuchania chociaż tych kilku zdań zapowiedzi, bo przed nami gala, której absolutnie nie można przegapić. W Rijadzie dostaniemy znakomitą kartę walk, której zwieńczeniem będzie pojedynek marzeń. Artur Beterbijew zmierzy się z Dmitrijem Biwołem o wszystkie pasy mistrza świata kategorii półciężkiej. Na to starcie czekamy od lat. Czerwcowy termin musiał zostać odwołany, ale teraz nic nie może już stanąć na przeszkodzie i wreszcie poznamy niekwestionowanego czempiona. Beterbijew i Biwoł są w dywizji półciężkiej absolutnymi dominatorami. Obaj mistrzami świata zostali siedem lat temu, wycięli całą konkurencję i do dziś są niepokonani. Najcenniejszym skalpem w rekordzie Biwoła wydaje się Saul Canelo Alvarez. Pięściarz urodzony w Kirgistanie pewnie pokonał też choćby świetnego Gilberto Ramireza. Beterbijew z kolei wszystkich swoich dwadzieścia zwycięstw osiągnął przed czasem, a na jego rozkładzie znaleźli się między innymi Oleksandr Gwozdyk, Anthony Yarde czy Callum Smith. To właśnie ogromna siła jest największym atutem Artura Beterbijewa. Ten bilans nokautów mówi zresztą sam za siebie. Rosjanin od lat mieszkający w Kanadzie tłamsi przeciwników, dosłownie pomiata nimi po ringu i nawet jeśli ci rywale w początkowych fragmentach walk mają swoje dobre momenty, to ostatecznie każdy z nich kończy znokautowany. Technicznie Beterbijew również jest wysoko zaawansowany, w tym elemencie prawdziwym wirtuozem jest z kolei Biwoł. Ten pięściarz przed czasem kończy walki stosunkowo rzadko. Wystarczy powiedzieć, że ostatnim nokautem na Maliku Zinadzie przerwał serię dziewięciu kolejnych starć wygranych na punkty, ale też rzadko zostawia rywalom jakiekolwiek złudzenia i dominuje nad nimi od początku do końca. Pojedynki Biwoła nigdy nie są ringowymi wojnami, nie zawsze też ogląda się te walki z wypiekami na twarzy, no ale konsekwencja, chłodna głowa i dyscyplina taktyczna trzydziestotrzylatka to absolutnie klasa światowa. W zbliżającym się pojedynku niezwykle trudno wskazać faworyta. To typowa walka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, o której losach zadecyduje to, kto będzie w stanie narzucić swój styl i lepiej wykorzystać ogromne atuty. Pewną niewiadomą jest dla mnie dyspozycja Beterbijewa, bo pięściarz ten leczył ostatnio poważną kontuzję kolana, która wymagała operacji. Właśnie przez to musiał wycofać się z terminu czerwcowego i nie można wykluczyć, że ten uraz będzie w jakiś sposób doskwierać mu w trakcie walki. Ma on już też trzydzieści dziewięć lat i siłą rzeczy jego czas w boksie powoli dobiega końca. Na zawodowstwo przeszedł jednak późno i w związku z tym nie ma na nim dużego przebiegu, może zatem starzeć się wolniej. Czy będzie teraz w stanie stłamsić Biwoła? Tego nie jest łatwo trafić, ale wydaje się, że można zranić go ciosami na korpus i tych Beterbijew bez wątpienia będzie szukał. Pytanie jednak, czy starszy z pięściarzy wytrzyma trudy tego pojedynku kondycyjnie. Biwoł dwunastorundowe starcia toczył regularnie, Beterbijew na pełnym dystansie nie boksował z kolei jeszcze nigdy.
Najczęściej typowanymi scenariuszami są tu zwycięstwo Biwoła na punkty lub Beterbijewa przez nokaut, ale moim zdaniem również jak najbardziej prawdopodobne są triumfy Biwoła przed czasem i Beterbijewa na punkty. Nawet remis jakoś bardzo mnie nie zdziwi, bo to naprawdę jest zestawienie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że początek pojedynku będzie stosunkowo spokojny. Biwoł jak zwykle będzie starał się punktować rywala i kontrolować przebieg rywalizacji. Po Beterbijewie nie spodziewam się z kolei jakiegoś ofensywnego szturmu od pierwszego gongu. W tych początkowych odsłonach przekonamy się, czy Biwoł jest w stanie zdominować taktycznie rywala i czy ciosy Beterbijewa robią na nim wrażenie. Od mniej więcej trzeciej, czwartej odsłony spodziewam się natomiast większej agresji starszego z zawodników, który będzie jednak musiał uważać na szybkie i precyzyjne ciosy rywala. Bardzo długo wahałem się co do typu, ale ostatecznie postawię na zwycięstwo Dmitrija Biwoła na punkty. Wydaje mi się, że jeśli pięściarz ten będzie w stanie skutecznie unikać najpotężniejszych bomb, to wygra pojedynek choćby dzięki lepszemu rozłożeniu sił, bo pod koniec może zachować ich więcej niż Beterbijew i w tych właśnie końcowych rundach zapewnić sobie zwycięstwo na kartach. Mówiłem już o niedawnej kontuzji trzydziestodziewięciolatka. Warto wspomnieć też o tym, że ma on tendencję do rozcięć podczas walk, a to zawsze bardzo utrudnia rywalizację. Absolutnie nie wykluczam jednak scenariusza, w którym Beterbijew przełamie jednak Biwoła i to on zostanie niekwestionowanym mistrzem świata. Zwycięzca tego intrygującego pojedynku znajdzie się dla mnie w światowym top pięć bez podziału na kategorie wagowe i na zawsze zapisze się w historii dyscypliny. Bardzo ciekawy podczas tej gali powinien być również undercard. Po raz pierwszy na imprezach organizowanych przez Turkiego Alalshikha zobaczymy w akcji Polaka. Będzie nim Kamil Szeremeta, który zmierzy się z Chrisem Eubankiem juniorem. Eubank ma spore braki i na absolutny top moim zdaniem nie wejdzie. Szanse Szeremety na sprawienie sensacji wydają się jednak minimalne. Mam tylko nadzieję, że nasz pięściarz postawi się i pokaże serce do walki, co zrobił choćby z Gennadijem Gołowkinem. Skraść show na karcie powinien rewanż Fabio Wardleya z Fraserem Clarkiem. W marcu brytyjscy przedstawiciele wagi ciężkiej stoczyli fenomenalną wojnę zakończoną remisem i teraz największe grzmoty są po prostu gwarantowane, choć nie wydaje mi się, by i tym razem to sędziowie punktowi musieli decydować. Zobaczymy znakomitego Jaya Opetaję, który będzie bronił pasa mistrza świata I B F w kategorii junior ciężkiej w starciu z Jackiem Masseyem. Wystąpi też niezwykle utalentowany ringowy showman Ben Whittaker, oby tym razem więcej było tu dobrego boksu niż popisywania się, a wszystko dopełni walka pań Skye Nicholson i Raven Chapman o pas mistrzyni świata W B C w kategorii piórkowej. Transmisja wystartuje w sobotę jedenastego października o godzinie osiemnastej, tradycyjnie na platformie D A Z N w systemie pay-per-view. Cena dostępu to tym razem siedemdziesiąt pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A jeśli decydowalibyście się na zakup, to zachęcam do zrobienia tego z poziomu mojego reflinka, który znajdziecie w opisie. Można nawet spotkać się w kilka osób, zrobić zrzutkę i spędzić długie godziny ze świetnym boksem. Takiego zatem świetnego boksu sobie i wam życzę i mówię do usłyszenia.